Witam wszystkich, jak widzicie, wcale się nie obijam. Zobaczcie, tutaj robię kompostownik, bardzo prosty. W rogu tutaj ogrodu mojego, taki prawdziwego zderzenia, czyli daję tutaj 4 słupki, 1, 2, właściwie 3. Otwory takie na dobre pół metra, oczywiście słupki jakieś drugiej jakości, no ale impregnowane są, prawda? I tu będę dawał deski między tymi słupkami. Także tutaj mamy rozrobiony beton, zaprawę, tak, gotową, gotowy beton w workach. Jakieś chyba 40-kilowe worki, kupiłem 3 i jak widzicie tutaj częściowo zasypuję. Oczywiście słupki pod poziom, pod poziomicę zaraz jeszcze wyrównam. Proszę bardzo. O, ładnie łapię ten poziom w ten, z dwóch stron. I będzie tutaj akurat w cieniu, proszę bardzo. Chcę to zrobić tak, żeby po prostu było trochę ładniej. Proszę bardzo, tu kompost, żeby to od strony tutaj ogrodu, od strony działki, żeby to było trochę odsłonięty ten kompost. I teraz oczywiście słupki utnę później na długość płotu i równo z płotem, prawda? Równo tutaj będę na froncie dawał takie deseczki ładne, też impregnowane. I w razie potrzeby tutaj ten słupek dałem między tymi słupkami. Jak już będzie się napełniał, to jeszcze tutaj mogę wziąć też deski, dawać w górę. Także jak widzicie, dosyć spory kompostownik, zdaje się 1,5 metra na 1,5 metra. Także będzie gdzie składować te, zobaczcie tutaj ten kompost, te zielsko wszystkie, które się wyrywa teraz na bieżąco. Tutaj u nas strasznie zielsko rośnie. Ogród na całego. Ostatnio pada ponad tydzień i to porządnie. Proszę bardzo, ja nie próżnuję. Tam robię, zobaczcie, taki domek ogrodowy. Miałem taki blaszany, jak widzieliście na moich filmikach, ale no niestety już był czas go wymienić, także taki trochę większy robię, porządny. No i jestem teraz na etapie dachu. No ale niestety deszcz nie pozwala. Mam nadzieję, że ten weekend będzie ładniejszy, więc skończę ten dach. No i później z zewnątrz będzie wjazd na kosiarkę, na traktorek, później z boku okienka i drzwi jeszcze. Także taki domek ogrodowy.
Jak na razie warzywka ładnie, ładnie idą do przodu, ale jeszcze słabo dojrzewają, dlatego że mamy bardzo <clears throat> dużo deszczy na wschodnim wybrzeżu. Jest bardzo wilgotno. Lipiec jest w ogóle ciężka pogoda w lipcu. Także jak wybieracie się do Stanów tutaj na wschodnie wybrzeże, to zapraszam, ale nie w lipcu, chyba że lubicie bardzo, bardzo gorąco i dużo, dużo deszczów i parówa, jak to się mówi, non-stop. No, moim zdaniem tutaj wschodnie wybrzeże od Nowego Jorku z godzinkę, półtora, dużo ładniejszym okresem albo czerwiec, albo ewentualnie sierpień. W sierpniu jest gorąco, ale już nie ma tak dużo deszczów, także w sierpniu już jest ładnie, plażowo można, jest gorąco, ale już można więcej na plażę się wybrać. Ewentualnie wrzesień cały jest bardzo ładny, jeżeli chcecie tutaj pozwiedzać. Natomiast lipiec, bardzo dużo dni deszczowych i gorąco, i humid, upał, znaczy humid to wilgotność duża, także no a ja biorę się za robotę, także dam wam tutaj cynk zaraz, jak będę te deseczki robił. No i proszę bardzo, kompostownik gotowy. Takie tutaj deski. Deski są impregnowane oczywiście, ale nie muszą być. No, ten czas nie będą tak długo może starczą jak impregnowane. Impregnowane to na lata, ale to nie jest obowiązkowe, aby trochę były grubsze. Niektórzy robią też z palet takie kompostowniki, ale proszę bardzo, tak to się prezentuje. Taki kompostownik, tak jak wspomniałem, ja akurat zrobiłem tutaj, o, już tam trawa, zielsko z ogrodu tutaj wrzucam. Jak już wspomniałem, ja to zrobiłem w samym narożniku ogrodu, tak, ale no możecie zrobić w sumie w dowolnym miejscu, gdzieś w jakimś ustronnym w ogrodzie. No ja to wykorzystałem akurat te dwie strony płotu, ale jeśli nie, no to po prostu cztery słupki wbetonowane, to są impregnowane, także trochę cementu, piachu, wody i macie gotowe. Dlaczego to cementuję? No bo po prostu, no mówię, no jeżeli to będziecie dużo tego sypać, to jest dosyć spory kompostownik, zobaczcie. Dobre 1,5 metra na 1,5 metra, może większy, dosyć wysoki, także to w miarę jest solidna konstrukcja, ale zrobicie raz i macie spokój na lata w sumie i Także sami wiecie, że mając ogród, to kompostownik to przydatna rzecz, fajna. Mi nie zależy tutaj, żeby to się kompostowało bardzo szybko i, prawda, tak zwany gorący kompost robić, a po prostu bardziej chodzi o to, żeby składować to wszystko zielsko, prawda, bo nie będę wywoził, czy nieraz skoszona trawa, czy chwasty, które się wyrywa z ogródka, a tego jest dużo, żeby po prostu tu wrzucać i to z czasem, rok, dwa się przekompostuje. A na jesień trochę liści może tu dorzucę, przewrócę to widłami ze dwa razy w roku i to powiedzmy, jak nie w przyszłym, to w następnym roku ładnie się na tyle przekompostuje, że będę mógł, powiedzmy, zasilić tym ogród, ale przede wszystkim donice, pojemniki. Tutaj zrobiłem sobie, zobaczcie, taką siatkę, cztery deski, siatka o niedużym oczku do przesiewania, także jak już tutaj o ten kompost, prawda, ja go tam jeszcze przerzucę, ale on już tam rok ma i zobaczcie, jak ładnie przekompostowany, także można już przez siatkę go przepuścić i to, co ten ładniejszy, powiedzmy, można zużywać na potrzeby typu właśnie głównie do donice jakieś, bo wiadomo, jeżeli na przykład papryki uprawiacie w donicach, czy kwiaty, to taki kompost to super rzecz, a nawet na grządki podwyższone. Wiadomo, nie wiadomo ile tego tutaj nie będziecie mieli, no ale zawsze także to jest fajna rzecz. Także tak to się prezentuje. Proszę bardzo, tutaj jest ogrodzone od strony działki, tak żeby nie było widać. Tutaj mam jeszcze jeden kołek wbity, zabetonowany, też impregnowany. Jeżeli będzie potrzeba, to tutaj mogę kilka desek też takich założyć, ewentualnie powiedzmy je zbić i tak zastawiać, ale na razie to nie jest konieczne, także chodziło mi o to bardziej, żeby, prawda, ten kompost się nie rozwalał na boki, a tutaj on spokojnie sobie będzie się przerabiał, także bardzo prosty kompostownik z desek. Dużo czasu nie zajmuje. Kupiłem deski, to jest jakieś 3 metry, 3-metrowe, przeciąłem na pół, poprzykręcałem oczywiście śruby. <clears throat> To są do użytku na zewnątrz. Pamiętajcie o tym, bo jeżeli macie impregnowane drzewo, a wkręcicie zwykłe śruby, to zobaczycie, jakie się zrobią zacieki i te śruby będą szybko gniło. Pamiętajcie, że to drzewo jest nasączone. Oczywiście ktoś powie, no to nie jest organiczne, ale jest, bo dzisiaj impregnuje się drzewo miedzianami, także takim miedzianem między innymi, którym pryskacie pomidory na przykład. A ten miedzian jest zatwierdzony do uprawy ekologicznej.
I powiedzmy tutaj on wielkiej krzywdy temu kompostowi nie wyrządzi, te deski, i właściwie tam nie przedostanie się do kompostu, także dalej ten kompost będzie dobry. Także możecie śmiało używać drzewa impregnowanego. Ja mam nadzieję, tutaj w Ameryce wiem, że kiedyś, lata temu, w 80. to używali do impregnowania tego drzewa jakichś tam cyjanków i innych rzeczy, a już zdaje się od lat 90. później troszeczkę stosują miedzian, jakiś związek miedzi do impregnowania tego drzewa, który właściwie jest bezpieczny przy właśnie w styczności z taką ziemią ogrodową, prawda, także nie wyrządza jej krzywdy. No może gdyby tu tego naprawdę nie wiadomo ile było wkopane i tak dalej, no to coś mogłoby się tej miedzi przedostać, ale tak to raczej nie. A jest pewność, że powiedzmy to starczy na lata. Ja mówię, możecie dosyć grubych desek zrobić, czy na przykład z palet kompostownik zwykłych, ale może to być właśnie niezbyt trwałe i może to próchnić, a to już zrobione na lata. Także trzymajcie się, na razie, hej.